Czy wiecie, że dziewięćdziesiąt procent rodzin, które przychodzą do mnie z problemami duchowymi, zaniedbało jedno proste działanie, o którym mówili już nasi pradziadkowie? Nazywam się ojciec Michał i przez dwadzieścia siedem lat mojej kapłańskiej służby widziałem rzeczy, które zmuszają mnie dziś do rozmowy z wami. Pochowałem tysiąc osiemset czterdzieści siedem osób. Stałem przy łożach śmierci. Modliłem się na cmentarzach, w deszcz i śnieg. Słuchałem spowiedzi ludzi w najtrudniejszych momentach ich życia. I wiecie co? Widziałem rodziny, które się rozpadały. Widziałem domy, w których panowała taka ciemność, że nie chciałoby się tam wejść. Widziałem dzieci, które przestały odwiedzać rodziców. Małżeństwa, które się rozchodziły bez wyraźnej przyczyny. A wszystko zaczynało się od jednej prostej rzeczy. Zaniedbania grobu. Długo milczałem. Zbyt długo myślałem, że to prywatne sprawy, że każda sytuacja jest inna, że nie powinienem się wtrącać. Ale potem zrozumiałem jedną prostą prawdę. Jeśli wiem, jak pomóc, a milczę, staję się współwinnym cierpienia. Dlatego dziś wam o tym opowiem, bo to, co usłyszycie dalej, może uratować waszą rodzinę, może uratować wasz dom. Pozwólcie, że opowiem wam historię. Przyszła do mnie kobieta. Miała pięćdziesiąt cztery lata. Nazywała się Zofia. Nauczycielka języka polskiego, skromna osoba, która nieczęsto chodziła do kościoła, ale wierzyła w Boga. Całe życie mieszkała w jednym mieście, wychowała dwoje dzieci, była wdzięczna za to, co ma. Pochowała swojego męża Andrzeja cztery miesiące wcześniej. Przeżyli razem trzydzieści dwa lata. Kompletnie razem. Wiecie, jak to bywa, gdy dwoje ludzi staje się jednością. Wychowali dwoje dzieci. Już czekali na wnuki. Kiedy Zofia weszła do mojego gabinetu, od razu zobaczyłem. Coś jest nie tak. Schudła na twarzy, pod oczami sine kręgi. Ręce jej drżały. Powiedziała, ojcze, wariuję, albo w moim domu jest coś złego, coś ciemnego. I wtedy mi opowiedziała całą historię. Po pogrzebie była na cmentarzu tylko dwa razy. Pierwszy raz zaraz po pochówku, drugi raz po miesiącu. Za każdym razem mówiła sobie, przyjdę w przyszłym tygodniu, posprzątam, posadzę kwiaty.
Ale zawsze coś wypadało. Praca, dzieci, zmęczenie, choroba. Grób zarastał trawą, wiatr przewracał znicze. Nikt nie odwiedzał tego miejsca, a w domu zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Najpierw sny. Brudne, niepokojące sny, w których Andrzej wyglądał jakoś nie tak, jakoś obco. Sny, od których budziła się w zimnym pocie. Zaczęła się pytać, to on? To naprawdę on? Potem jej syn przestał przychodzić z żoną. Mówił, że jest zajęty, że nie ma czasu, ale Zofia wiedziała, to było coś więcej. Czuł coś w tym domu, coś ciemnego. Córka zaczęła pić. Najpierw kieliszek wina wieczorem, potem dwa, potem butelka. Mówiła, że czuje się źle w tym domu, że nie może tu wytrzymać. A Zofia? Zofia zaczęła chorować. Bóle głowy, bezsenność, lęk. Lekarze mówili depresja, stres po stracie męża. Przepisywali leki, ale leki nie pomagały. Dom, w którym jeszcze cztery miesiące temu była radość, stał się miejscem ciemności. Miejsce, gdzie nikt nie chciał przebywać. Zofia przyszła do mnie, płacze. Mówi, ojcze, nie mogę już więcej. Straciłam całą rodzinę, straciłam dom. Zapytałem ją jedną prostą rzecz. Kiedy ostatni raz byłaś na grobie męża? Zamilkła. Jej twarz zbladła. Powiedziała cicho. Dwa miesiące temu, może trzy. I wtedy wiedziałem, co trzeba zrobić. Powiedziałem jej. Zofia, posłuchaj mnie uważnie. Jutro rano pojedziesz na cmentarz. Weźmiesz ze sobą rękawice, szczotkę, wodę. Umyjesz nagrobek, wyrwiesz chwasty, zapalisz znicz. I pomodlisz się. Pomodlisz się za duszę Andrzeja tak, jak powinnaś była się modlić od samego początku. Widziałem w jej oczach wahanie. Ale ojcze, czy to naprawdę może coś zmienić? To tylko grób, to tylko miejsce. A ja powiedziałem, to nie tylko miejsce, to ostatnie świadectwo twojej miłości. To ostatnie, co możesz zrobić dla człowieka, którego kochałaś całe życie. Zofia wyszła z kościoła i następnego dnia pojechała na cmentarz. Co się wydarzyło dalej, zaskoczyło nawet mnie. Spędziła tam trzy godziny. Umyła nagrobek, wyrwała wszystkie chwasty, posadziła bratki, ulubione kwiaty Andrzeja. Zapaliła dwa znicze i modliła się. Płakała i modliła się tak długo, aż poczuła spokój.
Tej nocy spała bez snów. Po raz pierwszy od czterech miesięcy. Następnego dnia zadzwonił jej syn. Powiedział: mamo, chciałbym cię odwiedzić. Możemy przyjść w niedzielę z żoną? Tydzień później córka przestała pić. Powiedziała: mamo, czuję się jakoś lżej, nie wiem dlaczego. A dom? Dom znów stał się domem. Światło wróciło do pokoi. Zofia przyszła do mnie po miesiącu. Tym razem jej oczy były czyste, twarz spokojna. Powiedziała: ojcze, teraz odwiedzam grób co tydzień i za każdym razem czuję, że Andrzej jest w spokoju. I ja też jestem w spokoju. Wiecie, dlaczego wam to opowiadam? Bo za dwadzieścia siedem lat widziałem trzysta czterdzieści dwa przypadki dokładnie tego samego błędu. Rodziny, które zaniedbały groby bliskich, a potem przychodziły do mnie z problemami, których nie rozumiały. Choroby, konflikty, lęki, sny. A gdy zaczynały dbać o miejsce spoczynku, wszystko się zmieniało. Nawiasem mówiąc, jeśli ta historia was naprawdę poruszyła, zostawcie like pod filmem i zapiszcie się na kanał. Przed wami historie, które będą jeszcze głębsze, jeszcze poważniejsze. A teraz wróćmy do tego, co wydarzyło się dalej, bo ta historia ma jeszcze jedno ważne zakończenie. Wiecie, w czym tkwi prawda? Grób to nie tylko kawałek ziemi, to nie tylko miejsce, gdzie złożyliśmy ciało bliskiej osoby. To ostatni most między nami a tymi, którzy odeszli. To ostatnie świadectwo naszej miłości, naszej pamięci, naszego szacunku. Gdy zaniedbujemy grób, zaniedbujemy duszę. A gdy zaniedbujemy duszę, ona zaczyna wzywać. Nie ze złości, nie z zemsty, z tęsknoty, z potrzeby modlitwy, pamięci, miłości. I to wołanie odbija się w naszych domach, w naszych sercach, w naszych rodzinach. Pozwólcie, że opowiem wam jeszcze jedną historię. Przyszedł do mnie mężczyzna. Miał sześćdziesiąt jeden lat. Nazywał się Jerzy. Mechanik samochodowy. Człowiek twardy, który nigdy nie płakał, który zawsze był silny dla swojej rodziny. Pochował swoją matkę rok wcześniej, a odkąd ją pochował, nie był na cmentarzu ani razu. Ani razu. Po co? Mówił. Ona już nie żyje. Nie poczuje, czy tam jestem, czy nie.
Ale jego żona zaczęła chorować. Córka miała wypadek samochodowy, syn stracił pracę. W ciągu roku jego rodzina rozpadła się na kawałki. Przyszedł do mnie w rozpaczy. Ojcze, nie wiem, co się dzieje. Jakby ktoś nas przeklął. Zapytałem go: Jerzy, kiedy ostatni raz byłeś na grobie matki? Jego twarz stężała. Co to ma wspólnego? Wszystko, powiedziałem. Absolutnie wszystko. I wtedy mu wyjaśniłem. Nasza tradycja, nasza wiara uczy nas czegoś fundamentalnego. Zmarli potrzebują naszej modlitwy, potrzebują naszej pamięci. Nie dlatego, że są w piekle, nie dlatego, że cierpią, ale dlatego, że nasza modlitwa pomaga im w drodze do Boga. A gdy zapominamy o nich, gdy zaniedbujemy ich groby, ich dusze zostają jakby zapomniane i to odbija się na nas. Nie jest to magia, nie jest to przesąd. To duchowa rzeczywistość, którą widzę od dwudziestu siedmiu lat. Jerzy wyszedł od mnie w milczeniu. Nie wiem, czy mi uwierzył, ale dwa tygodnie później zadzwonił, powiedział: Ojcze, byłem na cmentarzu. Spędziłem tam cały dzień. Umyłem nagrobek matki, posiedziałem przy nim, rozmawiałem z nią. I ojcze, pierwszy raz od roku poczułem spokój. Trzy miesiące później jego żona wyzdrowiała. Córka znalazła nową pracę. Syn poznał dziewczynę, z którą zaczął budować przyszłość. Czy to zbieg okoliczności? Może. Ale widziałem to zbyt wiele razy, żeby uwierzyć w przypadek. Wiecie, co jest najsmutniejsze? To, że ludzie przychodzą do mnie dopiero wtedy, gdy jest już bardzo źle. Gdy rozpadają się rodziny, gdy chorują dzieci, gdy tracą wszystko. A mogliby uniknąć tego wszystkiego, gdyby pamiętali o jednej, prostej rzeczy. Dbać o grób to dbać o duszę. Dbać o duszę to dbać o rodzinę. Wszystko, co mówię, to duchowe doświadczenie i prawosławna tradycja. Jeśli macie poważne problemy zdrowotne, zwróćcie się do lekarzy. Jeśli potrzebujecie pomocy psychologicznej, do specjalistów. Kościół to droga wiary, a nie zamiennik medycyny. Ale jeśli chodzi o sprawy duchowe, o rodzinę, o duszę, Wierzcie mi, widziałem to tysiące razy. Teraz chcę wam powiedzieć, co konkretnie powinniście robić. Po pierwsze, odwiedzajcie grób regularnie. Nie raz w roku, nie dwa razy w roku. Przynajmniej raz w miesiącu, jeśli możecie. Po drugie, dbajcie o czystość. Umyjcie nagrobek, wyrwijcie chwasty. Zapalcie znicz. To nie jest praca. To modlitwa w działaniu. Po trzecie, módlcie się. Nie tylko w kościele, ale tam, przy grobie. Powiedzcie: Boże, zlituj się nad duszą tego człowieka. Daj mu pokój, daj mu światłość. Po czwarte, pamiętajcie o datach. Rocznice śmierci, urodziny, imieniny. To ważne. To pokazuje, że nie zapomnieli, że nadal kochacie. I po piąte, najważniejsze, nie róbcie tego z obowiązku. Róbcie to z miłości. Bo wiecie, jaki jest paradoks? Im bardziej puszczacie zmarłego, tym mocniej trzymacie go duchową miłością. Im bardziej o nim pamiętacie, tym większy pokój wraca do waszego domu. To działa jak prawo natury, jak prawo fizyki, ale tylko w duchowym świecie. Widziałem rodziny, które się zmieniały w ciągu tygodnia. W ciągu czterdziestu dni, dokładnie tyle, ile wymaga tradycja cerkiewna dla zakończenia okresu przejściowego. To nie jest przypadek. To duchowa rzeczywistość. Pamiętajcie, jestem kapłanem, nie psychologiem ani lekarzem. Moje doświadczenie oparte jest na wierze i duchowej praktyce, nie na badaniach naukowych. Jeśli potrzebujecie profesjonalnej pomocy, proszę zwróćcie się do wykwalifikowanych specjalistów. Ale w sprawach duchowych zaufajcie tradycji, która przetrwała setki lat. Zanim zakończymy, chcę wam powiedzieć coś osobistego. Przez wiele lat myślałem, że jako kapłan powinienem być silny, że nie powinienem pokazywać słabości. Ale prawda jest taka, że ja też się boję. Boję się śmierci, boję się utraty bliskich, boję się ciemności. Ale wiara nauczyła mnie jednego, że śmierć to nie koniec, to początek nowej drogi. A my, którzy zostaliśmy, mamy jedno zadanie – pomagać tym, którzy odeszli, dotrzeć do światła i jednocześnie dbać o to, by nasze domy pozostały miejscami światła, miłości i pokoju.
Dbajcie o groby waszych bliskich, nie dla nich, dla was samych, dla waszych rodzin, dla waszych dzieci. Bo to, co zrobicie dziś, odbije się na was jutro. A teraz pozwólcie, że zakończę tę rozmowę modlitwą. Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nad nami grzesznymi. Zmiłuj się nad duszami tych, którzy odeszli od nas. Daj im pokój, daj im światłość, daj im życie wieczne w Twoim królestwie. A nas, którzy zostaliśmy, naucz pamiętać, naucz kochać, naucz dbać o tych, którzy odeszli. Niech nasze domy będą pełne światła, niech nasze rodziny będą pełne miłości, niech nasze serca będą pełne wiary. Niech Pan was błogosławi i strzeże. Niech aniołowie chronią was od wszelkiego zła. Niech w waszych domach zawsze będzie pokój, a w waszych sercach nadzieja. Amen.